Stadion Zimowy w Sosnowcu, kolejna seria spotkań Polskiej Hokej Ligi. Natomiast Zagłębie jeszcze się bije o to, by zachować szanse matematyczne. Polska drużyna w granatowo-żółtych i rozpoczynamy. Pierwsze raczej nie były toczone w zbyt szybkim tempie, no ale oczywiście to jest tylko teoria. Popatrzmy, co dzieje się pod bramką Michała Czernika. Pierwszy Wachowec, ostry kąt, ale można przed bramkarza próbować się dograć i takie szanse są wykorzystywane, ale nie, nie odbił się w stronę bramki Podhala. Bryniczka, a teraz szansa, Guzik i słupek! Oczywiście w niedzielę, ale dlaczego by tego urodzinowego weekendu nie zacząć już dziś? Okazja dla Podhala, kolejna szansa bramką gości. Może teraz Nikiforow ładnie wystawił krążek! Brikun nie dał się zwieść. Swec. Swec indywidualnie, Swec! Kubat. I gol! Proszę, jaki zaskakujący strzał. Zmieniony tor lotu krążka chyba przez Gajora. I w ten sposób zaskoczony Michał Czernik. Jeszcze w przewadze dwie sekundy pozostawały do zakończenia kary drużyny sosnowieckiej. Miejsca na lodzie, tak żeby można było dogrywać, może w stronę Rodionowa albo Baszyrow. A świetnie Nikiforow miał szansę. Choć mówi się, że napastnik zawsze powinien być gotowy na to, że otrzyma krążek. Wachowec. No i świetnie Czernik. Czy jeszcze w końcówce pierwszej tercji coś uda się stworzyć groźnego Zagłębiu? No udało się, ale bez strzału takiego, który... Ale muszą też uważać z tyłu. Bepierszcz, Wachowec i znowu Czernik. Świetna interwencja. Obie drużyny. Niewiele było gry w podwójnej przewadze. Za chwilę zostanie tylko jedna. Jeszcze okazja, Czernik, no świetnie teraz ofiarnie, że gotowy jest do strzału. No z takiego podania raczej uderzenia nie będzie. Bepierszcz rozpoczął akcję, Swec. Swec i okazja i znowu świetnie Czernik broni. Rodionow, Wasiliew, Nikiforow, no i broni Brikun. I jeszcze Bepierszcz i Nikiforow mają sobie coś do wytłumaczenia. No to jest prawdziwy hokej. Wprawdzie poza grą, no ale widzimy, że tutaj nie ma tylko solowych akcji, ale tutaj jest starcie obu. Po upłynięciu tych dwóch minut Swec pojawi się.
Ustawiają się do zamka Sosnowiczanie. Jest okazja, ale na niebieskiej, nie gdzieś tam w okolicy bramki. Smal zmienił się z Baszyrowem. No uderzenie mocne. Brikun broni. Jeszcze jedna próba. Chciał chyba podnieść Leszczow. Wasiliew. Leszczow. Za kilka chwil będzie komplet, ale jest gol! Leszczow! jeden do jednego. Wykorzystana ta przewaga dziesięć sekund przed jej zakończeniem. Znalazł sposób. Pokazał się do gry Chaloupka, ale jest jeszcze Wachowec. Jew. Jeszcze szansa Zagłębia pod bramką, ale świetnie Brikun. Peterson. Czernik, znowu zamieszanie. Zresztą jedni i drudzy szanse na to, że mogą to uczynić. Jeszcze Sosnowiczanie i gol! Baszyrow! Rozmontowali defensywę Podhala Nowe Targi. To jest pieczęć na tej dobrej tercji w wykonaniu gospodarzy. Naprawdę dobrej tercji. I teraz szansa dla Neupauera. Neupauer, ale Czernik sprytnie zagrał kijem. Wasiliew. Jeszcze gospodarze w końcówce. Jest gol na trzy do jednego, ależ radość w boksie Zagłębia Sosnowiec. osiem sekund przed końcem tej tercji wykorzystują przewagę gospodarze jeszcze raz. Je ciekawostki hokejowe, które dzięki Krzysztofowi Wojtanowi dostał na róg chyba kijem pod szybkę kasku. Protestuje tutaj Marcin Kozłowski, a Podhale atakuje i Neupauer zdobywa gola i wścieka się Michał Czernik. Bo tak jak powiedziałem, szybko strzelony gol może spowodować, że będziemy mieli tutaj niezwykłe emocje. Się dogrywania w jego kierunku, ale Kubat sam, teraz Swec. Swec już jest przed Michałem Czernikiem, Swec, ależ gol! Ależ pięknie to zrobił Emil Swec! No i błyskawicznie odrabiają wszystkie straty Nowotarżanie. Nieco ponad minuty potrzebowali na to, żeby doprowadzić szansy, wykorzystując to otumanienie Zagłębia. Na to wygląda Hiltunen i cztery do trzech! Cóż za gra Podhala Nowy Targ w tym momencie i na pewno czas poprosi Grzegorz Klich. No nie ma tutaj wyjścia w takiej sytuacji. Musi w taki sposób zareagować.
Swec i okazja, ale Czernik bronią jak mogą Nowotarżanie, ale teraz jest groźnie pod bramką i Rybczyk. Oj, zatańczył krążek blisko linii bramkowej. Niespełna osiem minut. Leszczow. Leszczow. No Brikun znowu szczęśliwie. I teraz będzie miał okazję, żeby znaleźć się oko w oko z Czernikiem. Peterson, Peterson i Czernik. Jeszcze Neupauer. Jeszcze jedna próba. Wasiliew. Przed bramkarza Baszyrow. Teraz pusta już bramka Zagłębia. Kozłowski pojawił się na lodzie. Okazja, ależ spudłowali teraz Sosnowiczanie strzał. Jeszcze próbują Sosnowiczanie, ale ostatnie dwie sekundy. Chyba nic tutaj nie zrobią, nic nie stworzą i Podhale cieszy się z triumfu.